Hej kochani, zapraszam Was na kolejny film. Będzie dzisiaj to film z zamówieniem z Ziaji. Musiałam się chwilę zastanowić. Tutaj mam pudełko, dosyć spore. Ostatnio, na pewno widzieliście pewnie reklamę Ziai, że Ziaja.com obchodzi czwarte urodziny, sklep internetowy i jest na wszystko minus 20%. Więc stwierdziłam, że skorzystam z tej promocji i kupię kosmetyki. Bardziej głównie zależało mi, żeby kupić nową serię z Ziai, która wyszła właśnie, pomarańcza i kokos. Zauważyłam, że taka właśnie nowa seria wyszła u Wioli na kanale z jej haulem zakupowym. Stwierdziłam, że no muszę przetestować tą nową serię, a że lubię też kosmetyki z Ziai, polska marka, są niedrogie, a jeszcze z tym minus 20% rabatem to już w ogóle. Także zanim przejdziemy do filmu, to bardzo bym prosiła o subskrypcję. Jeśli tego nie robicie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Kliknijcie dzwoneczek. Was to nic nie kosztuje, a kanał się rozrasta. I jest to taka też forma wsparcia dla mnie. Do lajkowania i komentowania oczywiście może być cokolwiek, emotka, co chcecie. Dobrze, nie przedłużając, już przechodzimy do filmu. Tutaj mam tą paczkę. Zamawiałam jakoś chyba w poniedziałek czy wtorek. W poniedziałek chyba, nie jestem pewna. I w czwartek mi przyszło, także szybka dostawa. Otwieramy i zaglądamy do środka, co jest. Oczywiście jest wypchana po brzegi też takim papierem wypełniającym, żeby te kosmetyki nam nie latały. I zaraz będziemy przeglądać te kosmetyki, tylko muszę telefon wziąć, żeby Wam podawać ceny, bo nie pamiętam. Także zaraz wrócę. No dobrze, mam już mój telefon, bo w telefonie mam tą aplikację Ziaja Klub. Oczywiście możecie sobie zainstalować tą aplikację, zarejestrować się i zbierać po prostu też takie oliwki. I jak tam uzbieramy odpowiednią ilość oliwek, można je wymienić na różne nagrody. Dobrze, ja zamawiałam 16, a przyszło mi 18, także w ciągu 2 dni bardzo szybka dostawa. Okej, to teraz mam już telefon i wyjmuję te zabezpieczające rzeczy i zaczniemy tak.
Mam tutaj niecodzienny tonik kwasowy 1% z kwasami AHA plus PHA. Pielęgnacja multiwitaminowa, 98% składników pochodzenia naturalnego, wegański. To jest w tej serii witamina C plus B3, niacynamid. 120 ml i za ten tonik zapłaciłam 8 zł i 78 groszy. Także niedrogi tonik. Polecany do stosowania na noc 2-3 razy w tygodniu. Także tak będę go stosować. Taki tonik wzięłam do przetestowania, bo tej serii też jeszcze nie znam, bo też jest stosunkowo, że tak powiem, nowa. Wyszła właśnie przed kokosem i pomarańczą, ta żółta taka. Dobrze, dalej mam z tej nowej serii właśnie kokos pomarańcza, pielęgnacja i relaks, wygładzający i świeży mus do ciała, nawilża, odżywia i ujędrnia. Organiczny olej kokosowy, botaniczne masło karite, wegański kolagen, roślinna gliceryna, nektar z zapachu kokosa w skórce, wegański, 95% składników pochodzenia naturalnego, 200 ml. Taki wzięłam balsam do ciała. Ładnie pachnie. Czuć tutaj właśnie ten kokos. Jak ktoś lubi kokosowe zapachy, to będzie zadowolony. Jak ktoś nie cierpi, to nie polecam. Ja jestem fanką zapachów kokosowych i w ogóle kokosowych smaków. Także bardzo fajny zapach. I za ten balsam dałam 12 zł i 18 groszy. Jestem ciekawa tego balsamu. I też mam to drugie. Tak. Z tej serii też pomarańcza i kokos. Energetyzujący i świeży żel pod prysznic i do kąpieli. Myje, oczyszcza, tonizuje. Owocowy hydrolat pomarańczy, kokosowy glukozyd, organiczny olej kokosowy, roślinna gliceryna, nektar zapachu bergamotki i kokosa. Ciekawe. Wegański, 95% składników pochodzenia naturalnego. Powąchamy teraz.
Czuć tu właśnie pomarańcze. Tam bardziej było czuć kokos, tu bardziej czuję pomarańcze. Kokosa tutaj nie czuję. Może tak delikatnie, ale pomarańcza i taki właśnie może ta bergamotka. Fajny, świeży zapach. Jest tu też 200 ml. I za ten żel dawałam 9 zł i 23 grosze. Także no niedrogi. Żel groszowe po prostu sprawy. Teraz mam tutaj też z serii kokos pomarańcza. Nie, tu jest kokos kokosowy. Czekajcie, tu było kokos pomarańcza i kokos... Dobrze, tu jest kokos kokosowy. Ciekawa nazwa. I to jest energetyzująca i świeża odżywka do włosów, kokosowy booster. Organiczny olej kokosowy, odżywcze kondycjonery, roślinna gliceryna, nektar zapachu kokosa w skórce, wegański, 97% pochodzenia składników pochodzenia naturalnego, 100 ml ma ta odżywka, czyli no nie jest za duża, ale tak jak pisze tu kokosowy booster. Także to jest taki shot. I tu sposób użycia pisze pre-shot, nanieś przed umyciem na zwilżone włosy, nie spłukując umyć włosy szamponem. Odżywkę można stosować także po umyciu włosów. Nanieść niewielką ilość produktu i pozostawić na 3-5 minut. Następnie dokładnie spłukać ciepłą wodą. Czyli można to stosować też przed myciem, jak i po myciu. Także będę testować i tak, i tak. Zobaczymy. 100 ml. I za tą odżywkę zapłaciłam 8 zł równo. Także niedroga odżywka. Dalej mamy znowu kokos kokosowy. Odżywczy i nawilżający krem maska do twarzy. Wygładza, koi, regeneruje. Organiczny olej kokosowy, wegański kolagen, eko-emolient, olej canola, nektar zapachu kokosa w skórce, wegański, 92% składników pochodzenia naturalnego. Ja to będę właśnie stosować jako taką maseczkę na twarz, 50 ml. Także Ciekawe. I ta maseczka kosztowała 10 zł i 66 groszy. Także bardzo ciekawe. Ja będę to stosować jako maseczkę, bo tu piszę z tyłu, że można stosować też jako krem na noc, taki nocny, albo po prostu jako maseczkę. I nie zmywać, tylko wklepać. No ciekawe. Dalej mam peeling kokosowy, wygładzający i świeży peeling puch do ciała 2 w 1. Puch kokosowy odżywia i nawilża suchą skórę. Peeling wygładza i złuszcza. Jestem ciekawa tego peelingu puchowego. Peeling puch. No jeszcze czegoś takiego nie miałam, nie spotkałam się z czymś takim. Także organiczny olej kokosowy, nektar zapachu kokosa w skórce, naturalna krzemionka, roślinna gliceryna. 94% składników pochodzenia naturalnego. Zabezpieczona, nie będę na razie jej otwierać, bo jeszcze jej nie będę teraz używać. Także jestem ciekawa tego peelingu puchu. I za ten peeling dałam 19 zł i 62 grosze. Także bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że jak wleci ten film na kanał w niedzielę, to jeszcze ta promocja będzie obowiązywać. Także polecam, jak ktoś chciałby przetestować, zamówić sobie, bo kosmetyki Ziai są fajne, niedrogie. A jeszcze teraz na tej promocji. Dobrze, teraz mam kolejne z tej serii pomarańcza pomarańczowa. Ciekawe. Nawilżający i świeży tonik do twarzy orzeźwia, odpręża. Owocowy hydrolat pomarańczy, naturalna woda termalna, sacharydy manioku, roślinna gliceryna, nektar z zapachu bergamotki. 98% składników pochodzenia naturalnego. Odkręcę i powącham. Ładny zapach pomarańczy i tej bergamotki. Ładny. Jest tu 190 ml. I ja wzięłam ten tonik, żeby właśnie rano sobie spryskać takim tonikiem twarz na przebudzenie.
Orzeźwia i odpręża, no ciekawe. I <clears throat> przepraszam, ochrypłam już, <clears throat> bo już drugi filmik dzisiaj nagrywam. I za ten tonik dałam 8 zł i 86 groszy. Niedrogi tonik. Tutaj mam kokos pomarańcza. Nawilżający i świeży szampon do każdego rodzaju włosów. Myje, oczyszcza, pielęgnuje. Owocowy hydrolat pomarańczy, odżywcze kondycjonery, organiczny olej kokosowy, roślinna gliceryna i nektar zapachu bergamotki i kokosa. 94% składników pochodzenia naturalnego. 200 ml ma ten szampon. Ciekawe jak pachnie. Jaka to jest różnorodność zapachowa. Pomarańcza, kokos. Może właśnie gdzieś ta bergamotka, ale jej nie czuję bardzo. No ciekawa jestem, jak mi się sprawdzi ten szampon. I za ten szampon dałam 9 zł i 23 grosze. Także ja w sumie kupiłam wszystko, prawie wszystko z tej serii kokos pomarańcza, bo było jeszcze jakieś balsamy do ust, ale nie brałam, bo jakoś tak mam tego dużo i stwierdziłam, że odpuszczę sobie to. Ale jest jeszcze jakieś balsamy do ust. Także prawie wszystko kupiłam z tej serii kokos pomarańcza. Byłam właśnie ciekawa, chciałam ją przetestować. <clears throat> Ale mam tutaj też inne produkty, które chciałam też przetestować, bo ich jeszcze nie miałam. I mam tutaj z serii Gdanskin woda i skóra, przełom w pielęgnacji skóry suchej, nawilżająca mgiełka zapachowa do twarzy i ciała. 95% składników pochodzenia naturalnego. Także jestem ciekawa, jaki to zapach. Bardzo ładny. Kurczę, co to jest? O, jest to oparta na nawadniającej mocy kocanki nadmorskiej i szanty zwyczajnej oraz biofermentu z cynku, krzemu, magnezu, miedzi i żelaza. Perfumowana zapachem inspirowanym naturą morza i skalistą roślinnością.
No mega! Zapach jest naprawdę cudny. Zakochałam się wręcz. Piękny zapach. Jak ktoś nie lubi oczywiście perfumowanych zapachów na twarzy nakładać, no to nie będzie mu się to podobać. Ale ja lubię ładnie pachnące kosmetyki. Także jestem mega zadowolona. 200 ml, czyli jest większa niż ta, bo to ma 190, tu ma 200. I za tą mgiełkę zapłaciłam 8 zł i 35 groszy. Tanioszka, że tak powiem. Dalej mam tutaj też z serii Gdańskin krem do rąk nawadniający skórę z ekstraktem z czarnej perły, 95% składników pochodzenia naturalnego. Także jakoś bardzo zapachu nie czuję przez opakowanie. Może na dłoniach jak się rozsmaruje będzie bardziej pachniało. 50 ml i za ten krem dałam 4 zł i 24 grosze. Także tanio. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. I tutaj mam dalej krem pod oczy z witaminą E. Każdy rodzaj cery dojrzałej. No ja skóry dojrzałej nie mam, ale chciałam przetestować ten krem pod oczy z witaminą E, bo mam obecnie teraz używam, albo miałam go, nie pamiętam. Wiem, że miałam tonik do twarzy z witaminą E i mi się bardzo fajnie sprawdzał. Także stwierdziłam, że przetestuję sobie też taki krem. O, tu nawet pisze, że może być stosowany przez osoby noszące szkła kontaktowe. O, to taka wiadomość, jak ktoś by nosi ich. Taki mała tubeczka, 15 ml, czyli tyle, ile ma każdy krem pod oczy. Wzięłam do przetestowania. Ja w ogóle te kremy już testowałam z serii Kozie Mleko i oliwkową. Z Ziaji te kremy pod oczy i jestem z nich zadowolona. One są fajne, sprawdzają mi się na dzień, bo są lekkie, pod makijaż się nadają. Także wzięłam taki i za ten krem pod oczy zapłaciłam 5 zł i 38 groszy. Także bardzo tanio. Teraz mam do całości tego zamówienia, to może na końcu pokażę. Teraz pokażę Wam, wzięłam taki jeden wielopak, taki zestaw jakby.
I on był za 40 zł z groszami. Tylko teraz mam ceny to porozbijane. Ale wiem, że ten zestaw taki właśnie żółty z witaminą C i B3 za 4 produkty zapłaciłam nieco ponad 40 zł za taki zestaw był. Tylko że teraz mam tu ceny porozbijane, więc Wam podam też osobno ceny. Ale ja go kupiłam w takim zestawie. I zaczniemy tak od żelu oczyszczającego do twarzy na dzień. I to jest pielęgnacja multiwitaminowa, 96 składników procent składników pochodzenia naturalnego, 190 ml z pompeczką, żel do mycia twarzy. I on kosztował 9 zł i 55 groszy. Także taki żel wzięłam. Krem na przebudzenie, poranny shot. 92% składników pochodzenia naturalnego. I pisze tu lekki jak primer, krem o satynowym wykończeniu, idealny pod makijaż, dobrze miesza się z podkładem. Można z podkładem go mieszać. Zawiera energetyzująco nawilżające witaminy. O, także taki ciekawy krem na dzień. 50 ml i on kosztował 10 zł i 34 grosze. Dalej mam nocny krem. Nocny krem maska. 93% składników. Także kosmetyk nasycony aktywnymi witaminami oraz wygładzającym kompleksem peptydów. Ciekawe. Stosować jak maskę, czyli po prostu nałożyć grubszą warstwę na oczyszczoną skórę twarzy, nie zmywać. No ja raczej nie będę kładła grubej warstwy, bo nie lubię jakoś grubą warstwą kosmetyku kłaść się do łóżka i później to wszystko będzie uświnione w poduszce, w poszewce. Także po prostu będę nakładała cienką warstwę, taki krem nocny, maska. I ten krem kosztował 10 zł i 34 grosze. Tyle samo co ten na dzień. Także ciekawe, 50 ml. I ostatnia rzecz z tej serii, tego wielopaku, jest to aktywne serum. 96% składników. W pudełeczku jest. O, tak wygląda to serum. To serum ma 30 ml w tubeczce. Także ciekawe.
Tu pisze, że można łączyć z kremem na przebudzenie, czyli tym dziennym lub z nocnym. Dla osiągnięcia jeszcze lepszych efektów witaminowej pielęgnacji. Jest bardzo wydajny i ma subtelny zapach. Ciekawe. Także to serum kosztowało 10 zł i 35 groszy. I to byłoby tyle z tego wielopaku. I na końcu zamówienia mogłam wybrać za 1 grosz jakiś jeszcze kosmetyk. I tam były 4 kosmetyki do wyboru. I ja wzięłam z tej serii żółtej niezwykły peeling do twarzy w żelu. Tym, że to jest peeling enzymatyczny. Jest to aktywny żel eksfoliujący do każdego rodzaju cery. Przeznaczony do oczyszczania skóry i złuszczania naskórka. Ma subtelny zapach. Także wzięłam taki za grosz kosmetyk, niezwykły peeling. Zobaczymy, jak on mi się będzie sprawdzał. Jak mi się nie będzie sprawdzał, to go po prostu puszczę dalej w świat, do mamy albo do siostry. Zobaczymy. Także tak się przedstawia moje całe zamówienie ze sklepu na tej urodzinowej promocji. Tak jak mówiłam, jest to czwarte urodziny Ziaji.com, czyli sklepu po prostu internetowego. Ja już tam nieraz zamawiałam, zawsze szybka wysyłka. Jestem mega zadowolona. Tym razem jest jeszcze po prostu minus 20% na wszystko, na cały asortyment. Także no jest tego wszystkiego do próbowania, testowania. I ja jeszcze na pewno nieraz będę tam zamawiać, bo jeszcze wszystkiego nie przetestowałam. A lubię po prostu kosmetyki Ziai, bo są fajne, niedrogie. No i oczywiście polska marka. Dobrze, nie przedłużam już. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!